Myślę, że nie muszę mówić, o czym jest ten filmik, ale po prostu aż mi brak słów, bo patrzcie, co w ogóle.
Co ja trzymam w ręce w ogóle.
Ja wiem, że osoby, które są tak samo podekscytowane i zajarane elektroniką jak ja, tak?
To one to zrozumieją.
Muszę Wam powiedzieć, że czekałam na ten moment kilka godzin już, bo tata pojechał do Krakowa po tego laptopa, do iSpota, bo w moim mieście nie ma iSpota i e, czekałam na niego i wrócił o piętnastej, jest już osiemnasta, ale chciałam po prostu załatwić sobie wszystko do szkoły, wszystkie lekcje, żeby po prostu móc spędzić wieczór, cały wieczór z moim kochanym dzieckiem. I oto moje dziecko przyjechało i stwierdziłam, że podzielę się z Wami tym wrażeniem, tym ekscytującym odpakowywaniem tego wszystkiego. Po prostu był to ogromny zakup, jak dla mnie. Ale zrobiłam to, tak? Długo to chciałam.
I właśnie zanim
Przejdziemy do tego filmiku. Chciałabym, żebyście mnie nie odebrali jako rozpieszczonej osiemnastolatki, której e, tam rodzice kupili laptopa. Bo laptop potrzebny mi był po prostu już bardzo długo i od dawna mówiłam o laptopie, tak? Od dawna chciałam takiego laptopa, ponieważ po pierwsze przydaje, przyda on mi się bardzo do montowania filmów. Na moim laptopie, którego miałam, a wcześniej miałam MacBooka Air trzynaście, sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci, a osiem gigabajtów RAM, cztery gigabajty RAM, co było bardzo mało. Na MacBookach Air trudno się montuje filmy i nie mogłam, po prostu nie dało się i musiałam używać tego laptopa mojego taty, który ma też MacBooka Pro, ale no wiecie, to było takie trochę problematyczne, bo musiałam pożyczać tego laptopa ciągle od niego, to było dla niego też denerwujące. Musiałam tam przechowywać swoje pliki i nie miałam też takiego swojego laptopa, na którym robiłabym wszystko. Więc pomimo tego, że miałam niby tamtego laptopa, to jednak to nie było to. I e, nie ma, nie mogę Wam teraz go pokazać, bo go sprzedałam. Był to laptop z dwa tysiące piętnastego roku, służył mi pięć lat i dalej jest w super stanie, tylko po prostu mam większe wymagania. I wiem, że ten zakup będzie już na lata, na pewno bardzo, bardzo długo się go nie pozbyję. I e, będzie mi służył do, nie tyle co do montowania, ale też wiecie, ja idę w przyszłym roku na studia, teraz większość rzeczy się robi na laptopie, także przyda mi się teraz nawet do szkoły online i do montowania filmów przede wszystkim. Także może przejdźmy, Boże, aż nie mogę w to <laughs> uwierzyć, że ja to teraz otworzę z tego opakowania, ale dobra, muszę to zrobić, tak? W końcu muszę to zrobić. Uff, ale to jest ciężkie. Tutaj w środku mam jeszcze mm, takiego case'a na laptopa, którego tata mi chyba kupił. Tym się zajmiemy później. Może odłożę już tą torebeczkę i przejdziemy do sedna. Okej, jeszcze Was przeproszę, że to nie jest wszystko takie profesjonalne, w sensie moje ustawienie światła. E, nie mogłam, nie mogę sobie poradzić ze złożeniem softboxa, także przepraszam Was za światło, ale nie chciałam już po prostu przedłużać i na przykład odpakowywać tego laptopa jutro, bo bym tego nie przeżyła, jakby on tam stał, ja bym go nie odpakowywała. I też za moje ustawienie, ale Dawno też nie robiłam takiego filmu siedzącego, więc może przejdźmy po prostu do tego już. Jest to MacBook, MacBook trzynaście z procesorem i pięć, ma szesnaście gigabajtów RAM, pięćset dwanaście gigabajtów pamięci i jest w kolorze Space Gray, czyli w takim trochę ciemniejszym. Wcześniej miałam ten jaśniejszy MacBook Air, był w tym jaśniejszym kolorze, takim silver, a teraz stwierdziłam, że kupię sobie tego ciemniejszego Space Gray, bo podobał mi się u taty. Po pierwsze coś nowego, a po trzecie moim zdaniem wygląda troszeczkę profesjonalniej. I tutaj popatrzcie, macie takie coś i to to ciągniecie i to, to schodzi.
W ogóle wy nie wiecie, ile
Ile ja unboxingów oglądnęłam. Po prostu tyle unboxingów oglądnęłam, że czuję się jak w tych filmach wszystkich. To jest piękne.
A w nim się kryje moje dziecko. Tutaj jeszcze coś jest pod spodem, jakieś informacje.
Informacje, tak? Dysk
twardy to jest pięćset dwanaście gigabajtów typu S S D.
Jeszcze co chcę Wam powiedzieć o tym laptopie, to to, że jest to laptop z touch barem. To moje dziecko! Tak się prezentuje nowy laptop.
Prezentuje mój
Jest on tej samej wielkości co poprzedni. Mogą być oczywiście większe, ale moim zdaniem ten jest bardziej poręczny, niepotrzebny mi jest większy.
Także tym się zajmiemy zaraz.
Ale jak to widziałam na wszystkich unboxingach, zaczynamy od tych nudniejszych rzeczy. I jak to otworzymy, to tutaj jest ładowarka po prostu. Nie wiedziałam, że to jest jakby taką końcówką, bo tamte mają taką inną. I do tego jest tutaj wiadomo kabelek i trzeba sobie to po prostu wpiąć.
chyba
Tutaj się wpina i do laptopa. Także taki zestawik.
Okej, a więc to były te
nudniejsze sprawy. I teraz przejdźmy może do unboxingu mojego kochanego Jest tutaj taka o folika.
laptopa.
O mój Boże.
Patrzcie, jaki on jest
ciemniejszy w ogóle, naprawdę jest ciemniejszy. Tamten, tamten był jaśniejszy. W ogóle nie chcę tak go trzymać, bo w te palce o niego dbać.
wtedy zostają, a ja tak chcę
Po prostu to jest moje dziecko, no.
Patrzcie, jakie to jest piękne. I okej, może otwórzmy.
Patrzcie.
Ale on jest śliczny. Ale on jest śliczny i to jaki ciemniutki, wow!
I jeszcze jeden niuans, będę miała tutaj Touch I D. Ja się włączył. Nie jestem tym zdziwiona, po prostu oglądam tyle unboxingów, że wiedziałam, że się...
English is the main language. Press the return key. Polskiego jako języka głównego, naciśnij klawisz return.
I po prostu teraz będę robiła takie e,
nudne rzeczy, typowo takie, wiecie, żeby go mm, uruchomić. I e, później będę go też organizowała, zrobię sobie tapetę i w ogóle, także też będzie chyba w tym filmiku.
Okej, teraz sobie konfiguruję i nie będę przenosiła żadnych danych, dlatego że chcę zrobić z tego laptopika takiego naprawdę nowego i po prostu sobie e, tam przeniosę to, co będę chciała, także e, daję nie przenosić teraz żadnych danych.
Do wyboru, czy mieć jasny, czy ciemny, ale że u taty miałam ciemny, to wybiorę sobie jasny. A, włączył się! Więc pierwsze, co teraz będę robiła, to nie wiem, czy nie pójdę do biurka w ogóle.
I teraz będę po prostu usuwała z tego paska rzeczy, których nie potrzebuję i będę robiła sobie tapetę, będę tutaj wszystko konfigurowała, także e, będę Wam trochę mówiła, ale też będziecie to widzieli. E, także dobra, zacznijmy od tego, że na przykład nie potrzebuję tutaj mieć mm, tego maila, bo ja tego maila na przykład nie używam. Okej, także e, zostały mi tutaj takie aplikacje i widziałam też, że dziewczyny sobie ustawiają touch bar i e, tutaj właśnie co chcą mieć na tym touch barze, więc ja sobie zobaczę, co chcę mieć na touch barze. Moi drodzy, zapomniałam jeszcze zrobić najważniejsze rzeczy, czyli zabezpieczyć mojego MacBooka, e, więc sobie tutaj już otworzymy to opakowanie i założymy case'a na e, mojego laptopa. I tata kupił mi przeźroczyste opakowanie, e, także mega fajnie. Pewnie sobie kiedyś jeszcze kupię jakieś tam kolorowe, ale mm, wiecie, to nie jest najważniejsze, jaki tam kolor opakowania, ważne, żeby laptop żył i to jest z przodu zwykle przeźroczyste, a z tyłu to jest po prostu takie o, jak ma laptop. No i jak widzieliście, laptopa kupowałam w iSpocie, ale czy wy kupicie to w iSpocie, w MediaMarkt, Media Expert, R T V A G D, to naprawdę nie ma znaczenia. Ja kupiłam to w iSpocie, bo właśnie nie powiedziałam Wam, że miałam super zniżkę na tego laptopa. Yy, miałam zniżkę jedenaście procent studencką, ona trwa chyba do trzynastego listopada, więc jeżeli e, planujecie zakup MacBooka, to yy, róbcie to teraz, tylko że mm, zniżka studencka to jest tak, że jest wiadomo dla studentów i dla e, osób, które ukończyły osiemnaście lat, a chodzą do szkoły. E, także mm, jeżeli macie osiemnaście lat lub chodzicie na studia, to polecam. Nie wiem, o co chodzi z tym. Case jest, moi mili, założony. E, tak naprawdę nie ma wielkiej różnicy, jest on po prostu zwyczajny, przejrzysty. E, ale co już wiem na temat tego case'u, to to, że na pewno będzie on się brudził. E, dlatego na pewno sobie w przyszłości kupię inny case, ale na razie mam ten. Teraz będę sobie oglądała filmik angielski na temat em, tego organizowania laptopa i potem Wam pokażę, jak będę robiła coś krok po kroku. Także nie będą to moje głównie pomysły, tylko e, zaczerpnę coś z internetu, więc e, robimy to. Więc chciałam Wam pokazać e, kanał tej dziewczyny. Jest to Julia K. Christ, już kiedyś o niej mówiłam. Ja sobie po prostu oglądam te filmiki i będę wtedy sobie tutaj robiła swoje rzeczy.
Kolejna rzecz, którą zrobiłam, to są takie tutaj właśnie ikonki. I ja mam na przykład taką kawę, mm, gwiazdki. I jak to zrobić? Wchodzicie sobie na przeglądarkę, wpisujecie na przykład star P N G i ważne jest to, żeby było to P N G na, na końcu i żeby było transparentne z tyłu i sobie to pobieracie i zaraz Wam pokażę, jak to się robi, ale ja użyłam do tego strony
Tej Julie Kakrist i wchodzicie na nią. Tutaj macie ten folder Desktop Icons i wyświetla Wam się ta stronka i tutaj macie po prostu takie foldery różne. I ja sobie wybrałam tą kawę, gwiazdkę, macie też motylki i załóżmy, że chcę sobie wybrać doniczkę, więc klikacie na to, żeby Wam się pokazało w dużej rozdzielczości i zachowujecie obrazek jako, żeby było na biurku. Więc mi się to zapisało i jak widzicie, jest to tutaj. I żeby to zrobić, to musicie utworzyć nowy folder, kliknąć e, informacje e, i tutaj będziecie mieć coś takiego. I ja, żebym mogła to zrobić, muszę kliknąć tą blokadę, wpisać moje hasło, e, znowu to kliknąć i tutaj u góry po prostu mm, teraz wejść na ten obrazek, kliknąć Command i A, to się Wam zaznaczy w taki kwadracik, kliknąć Command C, żeby skopiować i kliknąć tutaj Command V i jak widzicie, powstał Wam taki, taka doniczka. Tutaj nie widać, bo mam ciemny obrazek, ale o, to jest taka doniczka i tak po prostu to robicie. Kolejna rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to jest właśnie jak ustawić sobie tło na Google. Po prostu szukacie, jakich chcecie tam obrazków i załóżmy, że spodobały mi się te palemki, więc sobie je zapisuję i wchodzę tutaj w prawym dolnym rogu, klikam, prześlij z urządzenia i damy, daję palemki i mam palemki. Także to jest taki niuans. Ok, zanim przejdziemy do ustawiania i robienia tapety, to chcę pokazać jeszcze taki kalendarz, jak zrobić. Po prostu wchodzicie sobie na przeglądarkę, na przykład na Pinteresta i e, szukacie sobie obrazka, który chcecie mieć. Ja sobie dałam taki właśnie kalendarz, to po prostu wpisałam sobie um, October dwa tysiące dwudziesty calendar i na grafice sobie wybieracie, jaki chcecie, e, ale jeżeli na przykład chcecie jakiś obrazek, no to zaraz sobie tutaj coś znajdziemy. Powiedzmy, że chcemy wziąć sobie coś takiego, no to sobie to właśnie zapisujecie. Kiedy to już macie, to musicie sobie utworzyć nową notatkę, więc wchodzicie w Launchpad i w po prostu plik, nowa notatka i ustawiacie sobie kolor, na przykład załóżmy, że będzie to zwykły szary. Musicie kliknąć na to zdjęcie dwa razy i gdy już klikniecie dwa razy, musicie zmniejszyć ten obrazek do takiego, do takiej wielkości, jaką chcecie. Załóżmy, że to będzie ta. Musicie kliknąć Command, Shift i cztery I zrobić jakby screena tego. Screen Wam się tutaj zapisze i teraz sobie go po prostu przeciągacie na swoją notatkę i ją po prostu zmniejszacie tak, jak chcecie, żeby to wyglądało. Możecie zmienić kolor tej notatki, żeby się to odznaczało na przykład na y, purpurowy, na jaki tam chcecie i y, tak to mniej więcej wygląda. I ostatnia rzecz, którą Wam pokażę, to jest jak zrobić własną tapetę, czyli jak widzicie, musicie mieć y, stronę Canva, Pinterest i musicie znać y, rozmiar swojego wyświetlacza. Y, więc wpisz, wpiszecie sobie po prostu, ile ma pikseli, mój ma tyle i wklikacie na Canvie utwórz projekt, wymiary niestandardowe i więc sobie to wpisuję, utwórz nowy projekt i po prostu ja sobie przesyłam zdjęcia, więc możecie tutaj używać tych, co są, ale ogólnie będziemy robić z własnych zdjęć, do tego potrzebujecie Pinteresta, po prostu szukacie sobie własnych inspiracji, zdjęć, które Wy chcecie mieć na swojej tapecie i po prostu robicie z tego tak jakby kolaż. Także teraz ja sobie poszukam takich inspiracji. Tu już mam jakieś zdjęcia z tapet, które robiłam na telefon, więc sobie niektóre po prostu ściągnę, które mi się podobają i sobie będę je układać według własnych uznań. Ok, ja skończyłam swoją tapetę i teraz ją pobiorę. Pobierz, pobierz. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądać. Ok, a więc tak to wygląda. Dajcie znać, co myślicie. Mi się bardzo podoba. Patrzcie, jakie to jest przejrzyste. Jednak zmieniłam ikonkę na czarną, bo tak to by nie było nic widać. Będę tu, będę tu na pewno miała więcej folderów, ale na razie jest tyle i mega, mega mi się podoba. Widzicie, napisałam sobie productive, productive day. E,
Nie wiem, żeby może mnie to jakoś motywowało do robienia. E, także ja już kończę filmik, zajęło mi to bardzo, bardzo, bardzo długo, e, ale też się musiałam trochę podszkolić i tak jak mówiłam wcześniej, te rzeczy nie są moim pomysłem. E, ja już je wcześniej widziałam, ale chciałam sobie przypomnieć. Są tutaj dziewczyny, którą, e, o której wspominałam, e, ale wiecie, niektórzy nie umieją angielskiego albo byłoby to trudne dla nich, żeby zrozumieć, także mam nadzieję, że trochę Wam chociaż pomogłam. I co? Na pewno będę tutaj dużo jeszcze zmieniała, ale to jest po prostu takie moje pierwsze wrażenie, moje pierwsze użycie tego laptopa, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich filmików technicznych, to możecie dawać znać w komentarzach. Pamiętajcie, aby wbijać na mojego Instagrama i TikToka i yy, po prostu piszcie swoją opinię i do kolejnego filmiku. Bye!